To jest ul dziesiąty i ten ul przerzucam całkowicie na węzę. Jest to metoda przesiedlenia pszczół na czystą węzę. Ten ul jest na dwóch korpusach. Jest rodnia i miodnia i wszystkie pszczoły będą przerzucone na czysty korpus węzy do odbudowy. Chodzi o zresetowanie całej rodziny. Ona musi sobie odbudować wszystko od zera. Odbudować ramki, zacząć składać jajka, nosić pokarm, pyłek. A rodzina startuje od zera. Ul dostaje dziesięć ramek węzy pustej do odbudowy. Są to wszystko puste ramki i będzie sobie musiał stworzyć wszystko od nowa.
Poddałem półkorpus na górę, żeby łatwiej było mi zrzucać pszczoły, co się okazało błędem, bo nie przewidziałem, że pszczoły nie będą chciały wchodzić na nowe, nieznane im ramki. Wszystkie pszczoły, które były zrzucane, od razu wchodziły na ścianki półnadstawki i tak było do końca. Był kłopot, żeby te pszczoły zgonić. Ostatecznie musiałem je zostawić. Matkę, którą potem przesie-, przełożyłem na samym końcu, również nie weszła między ramki, tylko od razu za pszczołami na, bo-, na bo-, boczną ściankę półnadstawki, więc początkowo musiałem tak to zostawić. Dlatego lepsz-, lepszym rozwiązaniem przy takiej metodzie jest wyjąć kilka ramek węzy z, z korpusu i dopiero tam zrzucać pszczoły i potem dopiero dołożyć te ramki po zrzuceniu wszystkich pszczół. Wtedy one bardziej się ścieśnią w samym korpusie, nie będą wychodzić na zewnątrz. Na tej ramce była matka, dlatego na razie tą ramkę odkładam, żeby w sposób kontrolowany matkę przełożyć na samym końcu po zrzuceniu wszystkich pszczół.
Pszczoły po zostawieniu w taki sposób, czyli na korpusie i, półkorp-, i w pustym półkorpusie, zgromadziły się pod powałką, tam się uwiesiły i praktycznie nic nie robiły. To będzie pokazane w drugim filmie. Połączyłem te filmy w jeden.
Po dwóch dniach po prostu sprawdziłem, jak się pszczoły troszeczkę ogarnęły i uspokoiły. Sprawdziłem, jak to wygląda i wtedy zgoniłem pszczoły dopiero na jeden korpus. Dałem powałkę, ponownie syrop. Też zaobserwowałem, że bardzo niewiele pszczoły pobierały syropu. Praktycznie na dobę jakieś zero przecinek cztery litra. Pewnie ten, to pobieranie wzrośnie w momencie, jak sobie odbudują komórki na ramkach węzy. No co pewnie jeszcze chwilę potrwa. Na razie też nie widać, żeby pszczoły jakikolwiek pyłek noszą, zrezygnowały z noszenia pyłku. Praktycznie odbywają się jakieś tam loty w teren, natomiast pyłku nie noszą.
czternastego sierpień, godzina osiemnasta pięćdziesiąt. Ul dziesiąty. Tu jest eksperyment zrobiony. Cały ul przesiedliłem, zabrałem wszystkie ramki czerwiu i pokarmu, przesiedliłem na pustą węzę, na dziesięć ramek węzy. Dałem półkorpus, żeby było łatwo, łatwiej przesypywać pszczoły i to był chyba błąd, bo przy przesypywaniu pszczoły w ogóle nie chciały wejść na te ramki z węzą, tylko zaczęły obsiadać i, i się spinać po, po ściankach yy, półkorpusu, więc w ogóle nie wchodziły do ula. Dostały cztery litry syropu, tego syropu praktycznie nie pobierają, więc trochę mnie to martwi. Obawiam się, żeby się nie okazało, że w tej półnadstawce pustej zrobią dziką zabudowę, a nie zaczną odbudowywać ramek. Więc w tej chwili muszę odebrać pokarm, zajrzeć, jak to tam wygląda i coś z tym zrobić, żeby jakby to zmniejszyć, żeby te pszczoły mogły coś zacząć działać. Ewentualnie zobaczyć, co tam w ogóle, jaki stan jest. Jest podkarmiaczka, praktycznie jest pełna. Nie widać, żeby cokolwiek zjadły. Pszczoły siedzą pod kołpakiem, natomiast nie widać, żeby cokolwiek były zainteresowane pobieraniem pokarmu. Jakiegoś ubytku nie widać, więc muszę to zabrać, żeby się do ula dostać i zobaczyć, co tam jest w środku.
Jest to eksperyment. Jeden ul w ten sposób zrobiłem, żeby przesiedlić na węzę. Zobaczymy, jak to wyjdzie i jak się to sprawdzi. Ciekaw jestem, ile pszczół siedzi w półnadstawce. Najgorsze to jest to, że może tu siedzieć też matka, która nie weszła na ramki. I to jest właśnie to, czego się obawiałem, że wszystkie pszczoły siedzą pod powałką, są podczepione. To jest właśnie najgorszy wariant, ale chyba nie zaczęły jeszcze budować. Widzę, że na ramkach też siedzą.
Coś już na ramki zaczęły wchodzić, ale jeszcze nie tak jak powinny. Jest troszeczkę lepiej niż się obawiałem. Teraz trzeba je sprowadzić i zdjąć półkorpus.
Oczywiście jakaś artystka mi weszła pod bluzkę, ale chyba nie jest najgorzej, bo jednak weszły w ramki. Coś zaczynają odbudowywać. Jest jakiś ślad odbudowy. Na razie je zostawię w spokoju. Niech się ogarną. Wydaje się, że na razie nie jest najgorzej. Na wylotek nie wyległy. Tak to mniej więcej wyglądało. Są sprowadzone do korpusu i tak to powinno wyglądać. Sprawdzę jeszcze, ile pokarmu pobrały i dam im z powrotem ten pokarm.
Poprzednio dostały cztery litry, zobaczymy, ile pobrały w całej operacji. Dostały cztery takie butelki. Teraz sprawdzimy, ile pobrały. Wydawało mi się, że nic nie pobrały, albo prawie nic. Jednak okazuje się, że z czwartej, z czwartego litra zostało tylko tyle. Czyli jakieś zero osiem, zero osiem litra pobrały w ciągu dwóch dni. Czyli jednak troszeczkę sobie pobrały, więc mają z czego budować. Teraz są tak, jak być powinny, czyli są tylko i wyłącznie na ramkach, więc być może je to bardziej zmobilizuje do odbudowy tych ramek i zagospodarowania się. Tak jak mówiłem, to jest taki eksperyment, żeby sprawdzić pszczoły, jak się, jak przezimują, które są przed zimowlą wrzucone na czystą węzę, którą sobie muszą odbudować, zaczerwić, zakarmić się i przygotować do zimy. Na razie tak zrobiłem jeden ul, zobaczę, jak to wyjdzie.